Dzień dobry moi drodzy, witam Was w nowym odcinku na moim kanale. Dzisiaj, słuchajcie, otwieramy kalendarz adwentowy z Action. Kolejny kalendarz adwentowy z Action. Pierwszy, jaki otwieraliśmy, to były takie kosmetyki spa, do kąpieli, do, do ciała, do pielęgnacji. A dzisiaj, uwaga, mamy kalendarz adwentowy z kosmetykami kolorówką, czyli wiecie, do twarzy, do malowania, z Max and More i kosztował coś około pięćdziesiąt do sześćdziesięciu złotych. Także należy naprawdę, naprawdę bardzo tanich kalendarzy adwentowych. Ja szczerze Wam powiem, kojarzę tą markę, ale jakby nic z niej nigdy nie miałam, tylko wiem, że taka marka istnieje. Otworzyłam już go i powiem Wam, że mega mi się podoba to, jak wygląda. Kalendarz adwentowy za pięć dych. Zaczyna się petarda. Także co, bez przedłużania, otwieramy. Zaczynamy oczywiście od okienka numer jeden. Ciężko mi się tutaj to trzyma, to to, żeby nie spadało. Kosmetyki są w tych kartonikach, także otwieramy. Niewygodnie mi się to otwiera, dosyć trzymając ten kalendarz, ale damy radę. I w pierwszym kartoniku, uwaga, mamy szminkę, pomadkę Max and More. A to nie jest pomadka, to jest liquid eyeshadow, to jest, słuchajcie, cień do powiek w płynie, ale jaki ładny, jaki ładny różowiutki. Spoko, że na przykład, wiecie, nie dali typowego czerwonego, bo święta, tylko jakiś taki błyszcząco różowy. Okej, powiem Wam, naprawdę nie używałam nigdy tej marki, także nie wypowiem Wam się co do trwałości tych kosmetyków, ale nałożyłam trochę tego cienia. Nałożyłam go naprawdę troszeczkę, ale pięknie się błyszczy. Wiecie co, ja bym go zastosowała jako rozświetlacz, a nie jako cień do powiek. Jako rozświetlacz myślę też by się fajnie sprawdził. Spoko. Pierwsza rzecz, cień do powiek w płynie. Teraz krótka przerwa w otwieraniu kalendarza adwentowego na małą reklamę. Zapraszam. Dobra, chwilę pogadamy o prezentach. Dużymi krokami zbliżają się święta i uwaga, jeżeli wasze mamy, tak jak moja, jest fanką sprzątania, odkurzaczy i wszystkiego, co może sprzątać, to mam coś dla Was. Albo nawet jak same po prostu lubicie sprzątać i takie gadżety i słuchajcie, ja nie myślałam, że to mnie będzie interesować kiedykolwiek, ale teraz, jak mam biuro, no to powiem Wam, przydaje się. Chcę Wam dzisiaj pokazać nasz nowy nabytek, czyli nowy odkurzacz od marki Dreame. Także zapraszam Was bliżej, chodźcie. No i odpalamy nasz odkurzacz, tutaj nic skomplikowanego nie ma i po chwili on już zaczyna od razu pracować. Odkurzacz od Dreame, słuchajcie, ma dwie opcje, mycie i odkurzanie. Ja akurat teraz wybrałam odkurzanie. L dziesięć Pro, słuchajcie, jest ulepszony system wykrywania przeszkód. Ja to uwielbiam, uwielbiam postawić nogi, on wszystko, wszystko omija. I ulubiona cecha mojej mamy to jest to, że jest bardzo, bardzo wydajny. Posiada czterostopniowy system czyszczenia i słuchajcie, jest niestraszny mu włosy czy większy kurz, jest też bardzo, bardzo cichy. I po skończonym sprzątaniu, słuchajcie, go wyłączam, naciskamy na nim domek i uwaga, uwaga, on sam wraca do stacji ładującej. Nie musicie go nosić, przestawiać, on sobie sam znajdzie tam, gdzie on ma swój domek i proszę bardzo, spójrzcie, jak on wjeżdża powolutku, ustawia się, ale on sobie na spokojnie do tego swojego domku wjedzie. I kolejny plus to jest to, że ta stacja ładująca jest naprawdę malutka. I warto również wspomnieć, że odkurzacz, słuchajcie, działa na jednym naładowaniu do dwóch i pół godzin. No i tak się prezentuje ten odkurzacz. My w domu mamy sporo odkurzaczy, ale moim zdaniem te roboty jeżdżące są moimi ulubionymi, są po prostu najfajniejsze, no bo jakby możemy sobie coś robić, a one w tle cicho pracują, także to jest fajne. Jeżdżą sobie, wszędzie nam wiadą, posprzątają, my tam co innego robimy, skończymy i robot też skończy i mamy czysto, bez żadnego wysiłku. Moja mama jest ogromną fanką odkurzaczy Dreame, także ona po prostu tak się cieszy, że właśnie współpracuje z Dreame, że ona jest po prostu w niebo wzięta. Oczywiście link do odkurzacza zostawiam Wam w opisie. No i wracamy po przerwie I zabieramy się za dalszą część otwierania. Okienko numer dwa. Mówiłam, że tamten cień dałabym jako rozświetlacz, a słuchajcie, w okienku numer dwa mamy płynny rozświetlacz, także tutaj co ja mówię, to to jest, ale dobra, sprawdzamy. O, też jest taki różowiutki, nałożyłam go teraz tym razem więcej. I uwaga, rozsmarowujemy go. Boże, jaki ma pigment ładny. Ale ślicznie, bo nie robi takiej, wiecie, różowej warstwy, tylko po prostu się błyszczy. Ej, kurde, kalendarz za pięć dych, a kosmetyki będą jakieś takie dobre. Ale malutki bardzo. Malutki, ale co nie zmienia faktu, że ta tafla bardzo ładnie się błyszczy. To widać na kamerze? Widać. Okienko numer trzy, mamy coś większego. Otwieramy. I w okienku numer trzy mamy tusz do rzęs, zwykły czarny, tutaj nic nie pisze. Max and More tylko pisze i szczoteczka wygląda tak. Taka duża. Ja nie lubię takich dużych szczoteczek, bo jak maluję dolne rzęsy, to potem mam całą powiekę uwaloną dolną i nie lubię takiego czegoś. Ale dla osób, które na przykład tylko malują górne rzęsy albo umieją malować sobie dolne, to idealnie. Czwóreczka jest bardzo lekka, także co tutaj będzie? Tu w ogóle coś będzie? Bo jest taka leciutka, jakby było puste. Aha, naklejeczki na paznokcie. Powiem Wam, jakbym malowała sama paznokcie, tak, to powiem Wam, że bym się ucieszyła. Chociaż takie naklejki można na hybrydy też nakleić? Można chyba. No dobra, są świąteczne naklejki na paznokcie. Okej, niech będą. Spoko. Jak będzie takich więcej, to już nie spoko, ale jak tak jednorazowo, to spoko. Okienko numer pięć. I w okienku numer pięć mamy, słuchajcie, maskę do ust na noc. Nie będę tego teraz rozkładała, bo to jest maska do ust, a ma jakiś zapach taki cukierkowy, ale bardzo ładny zapach. I taki aplikator, powiem Wam, pierwszy raz się spotykam z takim kulkowym aplikatorem. Chyba go wytestuję dzisiaj. Jakoś tak mam ochotę, chyba wytestuję, bo mam ochotę wytestować bardzo tą markę. Nigdy nie testowałam. Tania marka kosmetyczna, więc czemu nie? Czemu nie wytestować tego? I numer sześć, Mikołajki. Obawiam się, że tu będą kolejne naklejki, bo jest strasznie leciutko. Oby nie. Proszę Cię, kalendarzu kochany, nie. Dobra, posłuchał się, ale pilniczek. Pilniczki to takie, wiecie, zapchaj dziurę. Nie podoba mi się to. Od razu to biorę tam i nie chcę mi się nad tym rozwodzić. Nie lubię pilniczków w kalendarzu. Okienko numer siedem, dosyć duże. I uwaga, uwaga, co my tutaj mamy? Oby nie kolejna maskara. Bezbarwny błyszczyk do ust. Bardzo duża pojemność, no bardzo duża. Normalna pojemność, nie jest to miniaturka, dosyć duże. A wiadomo, tego błyszczyku nie nawala się nie wiadomo ile, także spoko. Błyszczyk przezroczysty zawsze się przyda, bo wiecie, nie każdy lubi jakieś kolorowe, ale przezroczyste usta, to wiecie, to jest taki basic, więc fajnie, że takie coś tutaj jest. I okienko numer osiem. I w okienku numer osiem pod kolor kalendarza mamy gąbeczkę do makijażu. Jest ona taka maciupka. Ciekawi mnie, czy będzie ona się dużo różniła od Beauty Blendera, który jest za osiemdziesiąt złotych. A myślę, że ta gąbeczka no nie kosztuje zbyt wiele, pewnie parę złotych, także to też będę testować. Serio, teraz bardzo zaciekawiłam się tą marką. Jest bardzo tanie, więc zastanawiam się, czy będzie też dobra. Chociaż już teraz wiadomo, że kosmetyk nie musi być drogi, żeby był dobry, tak? Co to jest? Mamy w okienku numer dziewięć blond papier. Mi się wydaje, że to może być takie coś, że jak macie puder i się świecicie, to sobie to przykładać takimi karteczkami i wtedy się nie świecicie. Właśnie daję wam puder. Dajcie znać, czy wiecie, co to jest, ale to jest bardzo użyteczne. Małe, pięćdziesiąt, patrzcie, pięćdziesiąt aż tutaj jest tych karteczek. Bierzecie sobie do torebki na imprezę, małe, poręczne, nie jest szerokie, wiecie, jest takie płaściutkie, więc wszędzie się zmieści, nawet do kieszeni. Spoko, spoko opcja. Podoba mi się ten kalendarz. Okienko numer dziesięć. Dajcie znać, czy wy znacie tą markę, czy ją używaliście i jakie macie o niej wrażenia, co o niej sądzicie. To jest balsam, mamy balsam. Dobra, bo chciałam zobaczyć, czy będzie o tym samym zapachu, ale to jest kokosowy, więc... Ja nie lubię kokosowych zapachów. Myślałam, że będzie ten sam zapach, co ta maseczka do ust, bo ta maseczka naprawdę pięknie pachniała. A ten kokos jest taki... Nie jest taki intensywny. Ja tutaj w ogóle nie odczuwam nawet zapachu kokosa. Taki, taka normalny, zapach takiej normalnej pomadki. No nie ma tutaj o kokosa moim zdaniem. Tutaj okienka mamy po kolei, więc spoko, nie <laughs> trzeba szukać. I okienko numer jedenaście. I znowu coś bardzo, bardzo leciutkiego i nie chcę wylecieć, ale dobra. Puszek okruszek. Mamy tutaj taki puszek do zmywania makijażu. Wydaje mi się, że to jest taki wacik wielokrotnego użytku do zmywania makijażu. I połowa kalendarza już za nami. Okienko numer dwanaście, też większe. Wiecie, że mnie bardzo ciekawi, co będzie w tym dwadzieścia cztery. Jakoś jestem nadzwyczajnie ciekawa, co będzie w tym dwadzieścia cztery. I co to jest? O, maseczka! Nie wiedziałam, że mają maseczki. Myślałam, że to będzie tylko kolorówka, tak? Tak, to jest nawilżająca maska do twarzy. Okej, jest po polsku? No o jest, jest po polsku, piszę normalnie. Umyć i osuszyć twarz, dziesięć piętnaście minut, spoko. Mamy maseczkę, czyli tutaj nie tylko jest kolorówka, mamy tutaj też pielęgnację, chociaż zobaczymy, bo może wiecie, to tylko taki jedna rzecz z pielęgnacji. I trzynastka znowu jest bardzo, bardzo leciutka, jakby tutaj nic nie było, więc mam nadzieję... O Jezu, co to jest? Dobra, mamy tutaj takie patyczki, to jest chyba do skórek, do paznokci. Powiem wam, niby przydatne, ale takie patyczki, no ile kosztują? Ze złotóweczkę, także jestem na nie, niestety jestem, mój drogi kalendarzu, na nie, bo takie coś kosztuje ze złotówkę. Miały być kosmetyki, a są patyczki. Okienko numer czternaście, otwieramy i mamy kolejny cień w płynie. Taki piękny teraz złoto-brązowy, wcześniej mieliśmy taki błyszcząco różowy, teraz złoty, uwaga, sprawdzamy. Mmm, ładny. Czy to święta, czy to Sylwester, złoty cień zawsze będzie potrzebny. Strasznie słaby, on nie, on nie jest taki jakiś mega mocno napigmentowany, słabiutki jest, taki daje poświatę, nie, nie zostawia to praktycznie koloru. Nie wiem, w kamerze na żywo to inaczej całkiem wygląda. Po prostu zostawia takie drobinki, ale też nie za dużo tych drobinek, ale koloru nie zostawia. Okienko numer piętnaście, Boże, znowu jest takie lekkie. No ej, miały być kosmetyki, a to co? Pędzelek. Pędzelek do cieni do powiek. Dobra, powiem tak, to jest takie zapchaj dziurę, ale jeżeli będzie paletka do oczu, to wybaczam temu pędzelkowi. No dobra, pędzelek mały zawsze się przyda, no ale też są bardzo tanie rzeczy. Ale okej, ma mięciutkie włosie, jak będzie paletka do cieni, to będzie okej. To będzie wtedy komplet, a my bardzo komplety lubimy. szesnaście już jest z kolei ciężkie, także spoko, już są dwie rzeczy, nie jedna. O, kiedyś bardzo, bardzo dużo używałam tych takich pudrów prasowanych, się puder prasowany, puder w kamieniu i białych. Bardzo dużo używałam białych, pamiętam, że używałam z Essence, też Essence taka tania marka, a tutaj mamy Max and More. Ciekawe, czy będzie też tak fajny jak ten Essence, bo pamiętam, że go bardzo, bardzo męczyłam, ale nie mogę go, słuchajcie, otworzyć. Mamy puder prasowany z M. Tak, to jest puder, tak, to jest fixing powder. Spoko, mamy puder, nie jest on jakiś taki mega mały, na trochę na pewno starczy. Okienko numer siedemnaście, powolutku zbliżamy się do końca I co my tutaj mamy? Znowu nie kosmetyk. Kurde, myślałam, że to będą kosmetyki. To jest bardzo rzecz przydatna, z tego się bardzo cieszę, bo ja to często gubię. To jest takie, ja to nazywam zmywarką do pędzli. Zmywarka do pędzli. Moczymy pędzel w wodzie, nakładamy mydełko jakieś do pędzli i szorujemy sobie, ładnie czyścimy pędzle. To się zawsze, zawsze przydaje. I to jest w ogóle fajnie, że to ma taką dziurkę, bo możecie sobie to, wiecie, włożyć tak o, paluchy w to i wtedy fajnie sobie możecie szorować. Jak stawiałam na zlewie czy coś, to mi się wiecznie, wiecie, ruszało, zmywało, wędrowało po całej zmywarce, a tak fajne, poręczne, możecie sobie na paluszek włożyć i wtedy fajnie te pędzle pocierać. Mega przydatna rzecz, podoba mi się. Osiemnastka i powiem wam, że znowu jest leciutkie, znowu jest mega, mega lekkie, ale okej, to nie jest żaden zapychacz. To jest albo eyeliner, albo kredka. Nie, aha, okej, to jest czarna kredka. Proszę bardzo, czarna kredka wysuwana, a tutaj z drugiej strony też coś jest. To jest ta gumka. Patrzcie, to jest kredka z gumką, ej. Ktoś, kto wymyślił kredkę do oka z gumką, do zmywania, miał dwieście I Q, naprawdę. Kredka z gumką to jest po prostu coś, czego potrzebujemy. Okienko numer dziewiętnaście i powiem wam, że jest znowu leciutkie. Naprawdę jest leciutkie, ale czuję, że coś tam się w nim obraca, także... O, ale śliczne. Złota kredka do oczu, złota kredka do oczu. Sprawdźmy, czy ona będzie twarda. A nie, jest mięciusia, ale ślicznie, Boże. Ja chyba chcę złotą kreskę sobie zrobić. Aż mam ochotę zrobić złotą kreskę, ale na razie tak się nie maluję wystrzałowo. Będę się malować wystrzałowo na święta, na Sylwestra. Patrzcie. Mam całą rękę w rozświetlaczach jakichś, ale ślicznie to wygląda. Fajnie, że jest złota. Nie mam takiej złotej kredki, mam tylko czarne. Ta kredka jak na razie podoba mi się najbardziej z tego kalendarza, serio. Jakoś tak mnie zaciekawił ten produkt. Okienko numer dwadzieścia, już nie będę powtarzać to, że jest lekkie, bo jest lekkie, ale chyba tutaj będzie jakaś klapa, bo... Nie komentujemy tego. Nie komentuję tego, udaję, że tego nie widziałam. Nie było tego, nie widziałam tego. Przechodzimy do okienka numer dwadzieścia jeden. Nie no, klapa, klapa w tej dwudziestce. Tak blisko do świąt, możecie sobie otwierać ten kalendarz, a tam temperówka. I w kolejnym okienku numer dwadzieścia jeden mamy, słuchajcie, primer do oczu, bazę na oczy, bazę na oczy, bazę na, na powieki, nie na oczy. Ktoś sobie założy to na oczy i powie, bo Kinia mówiła, że to na oczy. Nie, to jest na powieki, słuchajcie. Żeby nie było, Kinia bawi i uczy, proszę bardzo, baza na powieki. I okienko numer dwadzieścia dwa, patrzcie. Praktycznie nic w nim nie słychać, jakby było totalnie, totalnie puste. Ej, no, myślałam, że to będzie jakiś, wiecie, kalendarz za pięć dych, o tutaj po prostu wow. Uuu, to jest fajne. Powiem wam, to jest fajne. To są naklejki na paznokcie, że możecie sobie pomalować, ale patrzcie, jaki to ma kształt. Chyba, no to wiecie, każdy ma inny kształt, chyba że to można jakoś sobie nożyczkami, ale wyobraźcie sobie siedzieć, odmierzać, jaki wasz paznokieć jest, wycinać to, pewnie spędzić nad tym kupę czasu, będziecie się na dodatek denerwować, że tutaj macie krzywo, tu wam wystaje. Koniec końców to wam się pewnie szybko odklei, bo to jest taka naklejeczka, że to się pewnie szybko odklei. Także niby fajne, ale jak się głębiej zastanowić, szkoda nerwów na takie coś, naprawdę. Chyba że ktoś ma anielską cierpliwość i jest taki, wiecie, kreatywny, uzdolniony w tych sprawach, to to dla niego. I przedostatnie okienko, proszę już mi tutaj nie dawać żadnych głupot, tylko dać mi kosmetyk. Dziękuję bardzo, poprosiłam i mam. Teraz mamy klej do paznokci, tak? Nie, to jest krem jakiś. Krem do paznokci? To nie jest klej?
Ja się boję, że to jest klej. Nie no, to jest krem! To jest krem do paznokci. To jest może taki do skórek klej. Aha, że sobie, wiecie, nakładacie te naklejki, naklejacie i wokół sobie robicie tym kremem i tak będzie wyglądało, jakbyście wyszły od kosmetyczki. Z kolei ja nienawidzę, jak mi kosmetyczka przy skórkach robi tymi, wiecie, olejkami tłustymi. Nienawidzę tego i teraz jak chodzę do mojej Alex, to ona wie, że nie robimy tych skórek i raz teraz, bo jak przed nią byłam, zagadałam się i nie zauważyłam, że mi robi tym olejkiem skórki i ona, wiecie, tak z automatu robiła. I ja mówię, a co ty robisz? A ona, o Boże, ja nienawidzę tego, nienawidzę, od razu to zmywam. Po prostu bardzo nie lubię, jak mi się tutaj coś tłuści. Tak samo nie lubię kremów do rąk. Ale jakoś się muszę przekonać do kremów do rąk, bo to w zimie jest przydatne. No i co? Wigilia. Ja tutaj poproszę coś, co po prostu nas zwali z nóg. Zwali niech to nas z nóg. Uwaga, uwaga. Paletka cieni. Okej, jak na razie największy kosmetyk. I powiedziałam, że wybaczę pędzelek, jeżeli będą cienie do powiek. Także mamy cienie do powiek. Mamy ich raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dwa maty i cztery... Cztery świecące może być. A sprawdźmy, jaki to ma pigment. Te świecące, uwaga. O, nawet spoko, okej, ale sprawdźmy to na skórze. No, pigmentu takiego, wiecie, za dużego to nie ma, ale też nie jest tak, że wiecie, że nie ma w ogóle pigmentu. Teraz sprawdźmy ten ciemniejszy. O, widzicie, taki sobie pigment. Niby jest, ale taki sobie. No i co? Otworzyliśmy już cały kalendarz. Moja ocenka to takie sześć, siedem na dziesięć. No siedem na dziesięć. Nie będę tak tego kalendarza mega krzywdzić, bo był naprawdę tani, także nie ma też co wymagać, że tutaj będą nie wiadomo jakie cudy, może za dużo sobie wymagam. Ale co? Kalendarz spoko, nie urywa tyłka, ale też nie jest taki, że o, że wiecie, że o, po co ja go kupiłam. Jest spoko. Dajcie koniecznie znać, co wy sądzicie o tym kalendarzu, jaka ocenka od jednego do dziesięciu. Żegnam się już z wami, dziękuję wam bardzo za oglądanie. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę i widzimy się już niedługo. Pa!